Forsycja, to ja, Anakin. Anakin, co ty tutaj robisz? Przecież jesteś ubrany jak na wyścig. Jest wyścig, ważne, nie wyścig jest teraz najważniejszy. Zaraz, jeżeli trwa wyścig, to czemu ty nie jesteś na wyścigu? Gdzie są wszyscy? Odpoczywaj, jesteś bardzo słaba. To co właściwie ty tutaj robisz? Przyszedłem tylko powiedzieć, że cię bardzo kocham. A Róża, o czym ty mówisz? To wszystko było wielkie nieporozumienie, Forsycja. To było naprawdę duże nieporozumienie. Róża nas okłamała. Powiedziała mi, że mnie zostawiłaś, a tobie powiedziała, że to ja cię zostawiłam. To była wszystko pomyłka. A demon cię otruł. Abyś nie startowała w wyścigy, dlatego na nich nie jesteś. A ja po prostu musiałem cię zobaczyć. Proszę cię tylko obiecaj, że przeżyjesz. Obiecaj mi, że już nie będę musiał się bać o ciebie. Nie mam chyba siły na obietnicę. Chciałam jeszcze zapytać, czy zostaniesz moją żoną. To chyba nie jest czas na zaręczyny. Jeśli umrę, to chyba to już nie ma sensu. Co ty mówisz, masz gorączkę, nie mów tak. Pamiętaj, że jeśli mnie nie uratują, to też cię kochałam. Nie umrzesz. A wiesz, dlaczego nie umrzesz? Dlatego, że przed nami jeszcze bardzo duża przyszłość. Teraz weźmiemy ślub, a później będziemy mieć dużo ziobaków, które będą biegać po łące. A wiesz dlaczego? Bo to z tobą jestem najszczęśliwszy. I to jest moje marzenie, a nie ta cała gonitwa za wyścigiem, kto wygra, kto pierwszy. Zemsty i kłótnie. Są rzeczy ważniejsze. I dziś zrozumiałem, że to ty jesteś najważniejszy. Dlatego nie ma mnie teraz na wyścigu. I właśnie teraz chciałbym przysięgnąć ci, że w zdrowiu i chorobie zawsze będę z tobą i zawsze będę cię kochał. Przysięgam. A ty przysięgasz? Tak, Anakin. W takim razie już nic nas nie rozdzieli. Nic a nic. Ani Róża, ani demon, ani nikt inny, ani nawet śmierć. Mam gorączkę, nie uważasz, że nie powinno się wtedy brać ślubów? Wiesz, w takim razie też mam gorączkę, tylko że z miłości do ciebie.
Running round my brain, 'cause I when I hear you say, hey, it'll be okay.
'Cause I know it won't be.
Anakin? Tak, Wanilia? I co z Forsycją? Obudziła się, ale jest bardzo słaba. Przeżyje. Musi. Chciałam cię zapytać, czy wiesz może, jak Narcyzowi poszło? No wiesz, wyścig. Wiesz co, ja wyszedłem już dużo wcześniej. Trochę mi zajęło drogi, zanim tutaj przybiegłem spod wyścigu. A więc nie wiem, jak komu poszło. Ja nie wiem, czy wyścig się skończył, czy jeszcze trwa. Ale jak chcesz, to możesz iść sprawdzić. Ja zajmę się Forsycją i zajrzę też do Stelli. Dzięki. To ja idę zobaczyć, co z Narcyzem. Okej. Hej, Stella. O, cześć. Spałaś jeszcze? A nie, tylko wypoczywałam. Ale podobno z Forsycją jest gorzej. Wypiła więcej tej trucizny. Tak. To wszystko przez demona. To jego wina. Naprawdę to jego wina? Myślisz, że chciałby mnie skrzywdzić? Demon jest okrutny. On na wiele rzeczy nie patrzy. Ani na klacze. Wiesz, jego interesuje tylko on sam. Nie zależy mu na nikim, ani na niczym. Wszystko robi po coś i taka jest prawda i właściwie od kiedy go znam, to tak było. Wiesz, to głupie, że pytam ciebie, bo praktycznie się nie znamy. Ale Anakin, chciałam cię zapytać, czy myślisz, że demon mógł się zakochać? Teraz ja nie wierzę, że demon mógłby pokochać kogokolwiek, chyba tylko siebie. Bo będę miała źrebaka. Będę mamą i teraz muszę myśleć już nie tylko o sobie. A demon, chcąc nie chcąc, jest jego lub jej ojcem. Będzie i chyba na to nie zasługuje. Oczywiście, że nie zasługuje. Nie wiem, czy to by była dobra decyzja. Czy myślisz, że on powinien w ogóle o tym wiedzieć? Jeśli chcesz znać moje zdanie, dlatego że ja znam dłużej demona niż wy wszyscy, to zapewniam cię, że lepiej, żeby nie wiedział. Niby po co. Dzięki za radę. Hej, Ambrozja, hej, Neptun. Cześć. Co z Forsycją? Nadal źle się czuję. A czy wiecie, gdzie jest Narcyz? Jest już po wyścigu? Spójrz tam. Tam jest Narcyz. Pierwsze miejsce zajmuje Demon. Drugie miejsce zajmuje Narcyz. Trzecie miejsce zajmuje Cynamon. Gratulujemy zwycięzcom. Najbardziej Demonowi. Juhu!
Narcyz, gratuluję, zająłeś drugie miejsce. Mogłem zająć pierwsze. Mogłeś, ale byli od ciebie lepsi, którzy takie zajęli. Demon, jesteś po prostu okropny. Co ty masz do mnie? Chcę z tobą zamienić kilka słów. Mała, chcesz mi pogratulować pierwszego miejsca? No tak, teraz to ja jestem czempionem. Nie twój chłoptaś. Nie mów tak o mnie. I w ogóle nie zwracaj się tak do mojej żony. Żony. Co chcesz mi takiego powiedzieć? Wanilia, chodźmy stąd. Nie rozmawiaj nad tym przygłupkiem. Chcę mu tylko powiedzieć, że jest najgorszym koniem, o jakim słyszałam. To wszystko stało się przez ciebie. Otrułeś Forsycję, która teraz przez ciebie walczy o życie, a mogła tutaj stać na twoim miejscu, rozumiesz? Mogła wygrać. Albo zająć drugie miejsce. To ty powinieneś teraz tam leżeć i walczyć o życie. Ale pewnie to cię nie rusza, bo przecież ty nie masz serca. Tak samo jak otrułeś biedną Stellę. Co ty mówisz, jak Stellę otrułem? Nie otrułem Stelli. Ja w ogóle nikogo nie otrułem. Nie ma wpływu na to, co robi mój gospodarz. Nie masz wpływu, przecież mu pomagałeś. Przecież jesteśmy głupi, wszystko, o wszystkim już wiemy. Wiemy, co zrobiłeś. Tak, widziałem cię wtedy. I wiem, że jej otrułeś. Wiemy też już nawet jakim sposobem. Dolałeś do wody truciznę, czy twój gospodarz, co za różnica. Coś stało ze Stellą. Nic jej nie zrobiłem. Bo chciałeś otruć mnie, tak? No właśnie, cały czas się dziwię, co ty to jeszcze tu robisz? No właśnie. Nie napiłem się tej wody, a Stella ją wypiła. Otrułaś Stellę. Nie chciałem, nie wiedziałem, nie chciałem nic zrobić Stelli. Gdzie mój czempion? Chodź, demon, co to tak tłoczno tyle koni? Demon, chodź, idziemy już. Wygrałeś międzykrajowe wyścigi, czekam na zdjęcia w gazecie, teraz musimy zapozować. Będziemy w gazecie, rozumiesz? Jako najlepszy koń i najlepszy trener i gospodarz, właściciel stadniny. Moja stadnina się rozrośnie, nawet nie wiesz, ile pieniędzy zarobiliśmy. Chodź, demon. Juhu, no demon, co ty robisz? Juhu. Wanilia, powiedz mi, co ze Stellą? Ja muszę to wiedzieć, ja... Demon, no co ty się tak zapierasz? Teraz to już nie twoja sprawa. Odczep się raz od niej na zawsze, chciałeś ją zabić. Nigdy już z nią nie porozmawiasz, ona nie chce cię znać. Ale to wszystko nieprawda, ja chciałem cynamona, nie Stella. Miły jesteś. Demon, nie zapieraj się. Za miesiąc będziemy mieli wyścigi międzynarodowe, rozumiesz? Wyjeżdżamy za granicę. Cię przewożę, będziemy trenować przez miesiąc i wygrasz. Będziesz najlepszym koniem w Europie, a nie tylko w kraju. Chodź już, demon. Co się z tobą stało? Wiem, że jesteś zmęczony, ale sława przed nami, chodź. Wyjeżdżamy jeszcze dziś. To ja was może zostawię samych.
A Narcyz... Właściwie jak było na tym wyścigu? No jak miało być? Przecież już wiesz, który zajął miejsce, co mam ci więcej powiedzieć. Chciałam tylko zapytać, co zrobił demon, że zajął pierwsze. Prawda jest taki dobry? Owszem, demon jest godnym przeciwnikiem, jeśli o to pytasz. Pytasz, czemu ja nie zająłem pierwszego, tak? Tylko nie wiesz, jak mnie o to zapytać, żeby nie urazić. Nie jestem taki delikatny. Wiem, tylko nie chciałam być niemiła. Moje kopyto znów zaczęło bardzo boleć podczas wyścigu. Właściwie też w ostatnich chwilach, kiedy dobiegaliśmy do mety, mogłem wygrać ten wyścig. Ułamki sekundy decydowały o tym, zabolało mi wtedy kopyto i nie mogłem pobiec tak szybko, jak chciałem. Tak szybko jak demon. Przykro mi, czy jednak ta kontuzja... Nie, to nie tak, że nie mogę już brać udziału. Pewnie wszystko przez to, że tyle nie ćwiczyłem. Gdybym ćwiczył i przygotowywał się do wyścigu, na pewno bym wygrał. Wygrałbym z tym durnym demonem. Ale za rok, za rok spróbuję. Będę ćwiczył cały rok i znów zdobędę tytuł czempiona, tak jak miałem przez 3 lata. Zdobędę go znowu. Demon już wtedy zajmie inne miejsce. Ja będę czempionem. Narcyz, może teraz ważniejsze są inne rzeczy. Zdrowie, my, nasza miłość. Nie cała ta szopka. Właśnie dopiero z tego miejsca zrozumiałem, jak ważny jest dla mnie wyścig. Zobaczysz, za rok nie zawiodę nikogo. A nikogo nie zawiodłaś. Gratuluję ci, drugie miejsce to bardzo dużo. Dla mnie to za mało. Chodźmy już. Okej, chodźmy. Teraz mamy już nowego czempiona. No, demon jest czempionem. Niestety Narcyz chyba się wypalił. Pewnie przez tą kontuzję. Kto tam go wie, teraz demon jest najlepszy.